Czy nie macie takiego wrażenia, że jednak na tym wschodzie otworzyło się to trzecie, czwarte miejsce? Że nawet właśnie takie Orlando, może Indiana, że tam bardzo jest dużo miejsca do takiej niespodzianki, żeby ktoś totalnie, którego by nikt się nie spodziewał, zająłby szóste, może nawet to trzecie, czwarte miejsce.
W sumie to dosyć ciekawa sprawa. No ja zdecydowanie mi bliżej do wschodu z racji, wiadomo, kibicowania Miami i zwrócenia uwagi na to, jak zawsze ten układ sił na wschodzie wygląda przez ostatnie lata. To jest bardzo właśnie ciekawa sprawa, że przez pewne osłabienia w drużynach oraz wzmocnienie, wiadomo, może dwóch najlepszych, no bo na razie można śmiało powiedzieć, że Bucks oraz Boston to są tak naprawdę hegemoni wschodu, przynajmniej w sezonie regularnym tak naprawdę, bo wiadomo, potem wyjść mogą różne rzeczy, jak choćby niedoświadczenie trenera, czy choćby brak zdrowia, tak? Co do Bostonu, to może bym tylko jeszcze nadmienił, co to ja o tym sądzę. Mnie trochę martwi to, że tam jest tak potężna pierwsza piątka, że wydaje mi się, że brakuje trochę zbalansowania co do ławki i to może w przypadku playoffs trochę ugryźć ten zespół, bo będzie brakowało tej iskry z ławki. No raczej nie liczymy, że Al Horford, jak świetnym zawodnikiem by nie był, będzie tą iskrą, no bo swoje lata już ma. Co do wschodu jak najbardziej tutaj możemy mówić tak naprawdę nie tylko o zajęciu wysokiego miejsca, ale też niespodzianek w trakcie playoffów, bo tak naprawdę Cleveland stało się po dobrym zeszłym sezonie pewną niewiadomą, które tak naprawdę inaczej, mocny sezon, który został obnażony dosyć brutalnie przez playoffy. Obecnie mamy pewną taką niewiadomą, bo pojawiają się pewne pytania, co z każdym z zawodników, czy duet Garland-Mitchell jest efektywny, co z graniem na Twin Towers tak naprawdę, czy Evan Mobley jest w stanie zagrać jako center, no bo na razie powiedzmy ten kontakt fizyczny, ta gra pod kosz trochę mu nie pasuje, to jest raczej taki powiedzmy podręcznikowa czwórka, jeżeli chodzi o warsztat. No może jeszcze w takiej wersji nierozwiniętej, ale nadal. Dalej mówimy o Nowym Jorku, który zachował swój trzon z końcówki sezonu, który nadal potrafi być groźny. Więc też wiadomo, Miami mimo fatalnego tak naprawdę lata, jeżeli chodzi o podpisywanie zawodników, może nie w samym sezonie regularnym, bo już zdążyli pokazać, ilu zawodników nie zagrało w trakcie meczu i nie wiadomo, czy to przeciążenia ich obozem przygotowawczym, bo wiadomo, że tam się w lato na Miami nikt nie oszczędza, czy może jakaś zasłona dymna, ale tutaj mamy masę drużyn, które potrafią zaskoczyć w sezonie regularnym, ale i w playoffach i też w drugą stronę potrafią negatywnie zaskoczyć w sezonie tylko po to, żeby zrobić niesamowitą niespodziankę w playoffs. Ja tak naprawdę tutaj miejsca 3-8 widzę totalnie otwarte, bo w każdej tak naprawdę konfiguracji może być i Miami, i Nowy Jork, i Tak naprawdę nawet trzeba wziąć pod uwagę to, co się stanie z nawet Brooklyn Nets tak naprawdę, no bo to jest drużyna, w którą zaczyna się wkomponowywać Bena Simmonsa. Nie wiadomo, jak to finalnie wyjdzie, no w sezonie regularnym może wyglądać to bardzo obiecująco, w playoffach może znów wyjdą te bolączki problemów w ataku pozycyjnym, braku, nazwijmy to, centrowych gabarytach, nazwijmy to w ten sposób, czy nawet spacingu z pozycji numer 5. No ale nadal można tak dalej wymieniać, że oprócz wiadomo Nowego Jorku, czy wcześniej wspomnianych Cleveland, mamy Miami, mamy też Atlantę, która mimo różnych perypetii dalej potrafi napsuć krwi wielu, wielu drużynom, jednak ta siła ognia, nazwijmy to z racji dyspozycji dnia nawet Trae Younga, potrafi być niesamowicie tutaj kąśliwa i nieprzyjemna. Może to jest też sezon przełomowy dla Onyeki Okongwu, na którego tutaj ewidentnie stawiają w Atlancie, więc moim zdaniem wschód będzie niesamowicie ciężki do przewidzenia zarówno na finiszu sezonu zasadniczego, jak i na początku i w dalszych etapach playoffs.
No spokojnie możemy powiedzieć, że tak jak zawsze jest Wild West, tak w tym sezonie można się spodziewać Wild East, bo właściwie ostatnie lata, ostatnie sezony nam pokazują, że na tym wschodzie można naprawdę wiele zwojować nie tylko z niskiej pozycji, no Miami Heat są najlepszym przykładem z poprzednich rozgrywek, ale przecież nie tylko oni, Atlanta Hawks te 2-3 lata temu też. Natomiast przede wszystkim ja myślę, że tutaj nikt, w NBA jest tak, że ci panowie i szefowie klubów, i zawodnicy, i szkoleniowcy, oni w ogóle nie czytają tych wszystkich rankingów, standingów, kto jest typowany do mistrzostwa, a kto nie. Każdy robi swoje, skupia się na swojej pracy. To, że Milwaukee Bucks są stawiani tak wysoko, dla mnie, przyznam szczerze, że jest to sporą niespodzianką. Oni zmienili się naprawdę w ogromnym stopniu, już nie mówię o tym, że nowy szkoleniowiec, bo to może być w perspektywie atut, ale przede wszystkim oni nie mają tego, co mieli dotychczas. To już pokazały pierwsze spotkania, no w większym stopniu oczywiście mecz przegrany u siebie z Hawks. Nie ma zewnętrznej obrony, a to był główny atut, no to Jrue Holiday zapewniał, ale nie tylko. Nie ma Khrisa Middletona, praktycznie ten zespół na dwóch graczach tego się nie oprze, tym bardziej, że granie pick and rolli między Damianem Lillardem a Giannisem Antetokounmpo, tego się trzeba nauczyć. Giannis nie jest dobry w akcjach pick and roll, screen and roll. Natomiast wracając do całego układu sił na tym wschodzie, tam naprawdę nawet tacy Detroit Pistons, fajna pierwsza piątka, na dodatek ktoś tam z ławki, może wreszcie odpowiedni szkoleniowiec znaleziony. Orlando Magic, którzy mają w składzie dwóch mistrzów świata, prawda? I to jak ważnych. Na dodatek znaleźli fajny bilans ataku z obroną. Tam naprawdę z tej piętnastki to może dwie, trzy drużyny Chociaż Wizards też nie można skazywać na jakieś tam dołowanie, a na pewno nie na to, że będą tankowali, bo potencjał ludzki jest, tylko trzeba to wszystko uporządkować. Także ten wschód będzie fajny. Dla niektórych zespołów generalnie świetnym pomysłem będzie ten in-tournament, prawda? Bo to będzie dla nich takie przetarcie. Oni nawet mogą szybko odpaść z tej rywalizacji, która jest taka typowo, żeby zapłacić chłopakom w NBA jeszcze większe pieniądze. I jakby właśnie niektóre zespoły, które potrzebują, które mają mało meczów przedsezonowych czy kształtujących i potem przegrywają dużo spotkań z lepiej zbudowanymi przeciwnikami w dłuższej perspektywie. Także fajne te dodatkowe mecze będą właśnie dla takich zespołów, które warto oglądać. Ja już teraz sobie obejrzałem tych Detroit Pistons, którzy mogli mieć jeszcze lepszy bilans niż w tej chwili mają, ale naprawdę Jalen Duren to jest chłopak, którego trzeba oglądać. On czyni postępy też nie tylko jako ten slasher, fantastycznie tam kończący akcję. No i także bardzo fajnie uporządkowana gra. Myślę, że nowy szkoleniowiec, który z sukcesami prowadził Phoenix Suns, też ma wiele do udowodnienia. Ale w ogóle wschód możemy spokojnie polecić w równym stopniu co Dziki Zachód.
Właśnie jeżeli chodzi o samo Detroit, to zauważyłem coś takiego, że te zespoły, które przez ostatnie kilka lat cały czas przegrywały i nie za bardzo ich obchodziło to, czy wygrają 18 czy 19 meczy, bardziej chodziło o to, żeby ten największy pik w drafcie zdobyć, to teraz te drużyny, które były na tym dnie, one jednak troszeczkę uzbroiły się w tych weteranów i no, może nie mówmy za bardzo o Charlotte, bo Charlotte to jest jednak drużyna, która potrzebuje więcej bardziej organizacyjnych spraw i jaki kierunek bierzemy na przyszłość, ale takie Detroit, Houston, no, mają cały czas, nawet San Antonio, Cedi Osman na przykład, doświadczony zawodnik. Patrząc na te ruchy, to dodają tych weteranów, że niby, no okej, pokazujemy młodym chłopakom, jak wygrać, jak powinno w ogóle się, jak powinno wyglądać funkcjonowanie w NBA. I takie drużyny właśnie jak Detroit, San Antonio, które od paru lat były na tym dnie tabeli, że nawet Orlando Magic. No, Joe Ingles to <laughs> moim zdaniem lepszego weterana takiego zespołu nie można było podpisać. Że <clears throat> któraś z tych drużyn jednak w tym sezonu zrobi ogromny przełom i w tym momencie, jak właśnie mówimy o tym, że taki bardzo wyrównana stała się liga i konferencja wschodnia, i w sumie zachodnia, to tak mam wrażenie, że trochę przez to, że ten okres przejściowy tych drużyn się powoli kończy, że na przykład zostając przy tym wschodzie takie Toronto Raptors, no powiedzmy Washington, moim zdaniem też trochę Knicks, że oni są jednak troszeczkę na takim trendzie znoszącym A właśnie te młode drużyny cały czas atakują, dokładają sobie tych weteranów, no i ta młodzież się rozwija i moim zdaniem no, fajnie w ogóle widzieć taki precedens, że tak powiem.